No i tak, może zbyt górnolotnie powiem, ale wracam do nagrywania po 4 filmach i 8 miesiącach. Spróbuję jeszcze raz, no co mi szkodzi, spróbuję jeszcze raz, trochę ponagrywam. Może teraz w troszkę innej formule, bo trochę spróbuję pokazać tej swojej codzienności dziadowskiej i no i w międzyczasie będę opowiadał cały czas tam stare historie. A ten moment mamy 24 listopada, godzina 5:16, ja jadę na bazę, samochód załadowany, jadę w trasę, nie mam siły, jak pewnie każdy, w poniedziałek 5 rano. Z masakra, wszystko by było pięknie, jakby można było zaczynać zawsze pracę, kiedy już jest jasno i nie o tak wczesnej godzinie. Wstałem o 4, chciałem być znacznie wcześniej na bazie, już o 5 wyruszać, no ale niestety ten poniedziałkowy wyjazd jest najgorszy, zawsze się pozbierać, spakować jedzenie, torbę i teraz jeszcze czeka mnie jeszcze pakowanie na bazie, no i do auta, no i też znak zapytania w postaci, czy samochód zapali. Mamy sobotę, niedzielę przestaną, nic nie było akurat ten weekend robione przy samochodzie żadnym, przy moim też nie, no nie był odpalany, więc zobaczymy, czy zapali. A problem jest tego typu, że jeden akumulator jest stary, drugi nowy, no bo jeden z akumulatorów kupionych w lipcu, 2 tygodnie po zakupie, się rozszczelnił, po prostu wybuchł. Traktor, którego w ogóle nie widać, mamy teraz, super. Tak i Jezus, no coś okropnego. Traktor z jakimś wystającym pługiem i w ogóle nieoświetlony. Brak słów dosłownie. W każdym razie oddany na gwarancję po 2 tygodniach, akumulator wylany. No i mamy teraz 24 listopada, a reklamacja cały czas nie jest rozpatrzona. Włożyłem ten nowy, jeden nowy akumulator jest zostawiony, a drugi to jest włożony ten, który był wcześniej dobry, bo były dwa akumulatory, no jeden się uszkodził, drugi był dobry, sprawdzony przez elektryka i tak jeszcze nadal jeżdżę. No nic, dobra, zobaczymy. W takim razie zobaczymy na bazie, czy zapali. No jestem już na bazie i zobaczymy. Oto nasza chwila prawdy. Świeci się pełno komunikatów, wiadomo, nie ma powietrza, tego serwisu nie kasuje. No, 24,3. Kurde, po weekendzie powinno być trochę lepiej chyba. Zobaczymy. Nie, no pięknie, nie ma problemu. Zaraz się napompuję. To wszystkie komunikaty poznikają. Nie ma powietrza w tym czasie. Trzeba się pakować. Brak zasilania na tacho z tego względu, że były odłączone akumulatory. Kartę zaraz włożymy. Dobra. Już ładnie powietrze bije. Szybko trzeba się pakować.
Och, latarka świetnej jakości. Znaczy ja tu widzę, ale na filmie nic nie widać. Robię obchód. Po weekendzie patrzę, czy wszystkie opony w porządku, od naczepy, wszystko ok. Już jestem wpakowany, <clears throat> ale jeszcze powrzucane rzeczy mam, ale jeszcze na razie nie ułożone. Wszystko, drzwi pozamykane ładnie. Zaraz się będę pakował. No okej, widzę, że światła do osobówki oświetlają. Wszystko jest git. Wszystko jest git. Ciężko załadowane 24 tony wody, znaczy tam 23 tony wody. Ciężko, ciężko. Dobra, odezwę się na trasie. Wpis manualny tak, koniec zmiany nie. No, zanim na trasę, to jeszcze zrobimy wpis manualny. Trzeba, rozpocznę już sobie tacho, to jest tylko kwestia wpakowania tych zakupów, a niech się tutaj ta karta już wczyta. Bo to szkoda czasu, bo siedzieć i patrzeć, jak na tachograf aż się karta sczyta. Akceptacja, tak, dobra. No, trzeba się pakować najmniej. Ulubiona część poniedziałkowego wyjazdu. To jest naprawdę wszystkie zakupy, te lodówki poukładać. A to jest tylko tydzień. Dobra. Nie jestem aż takim youtuberem, żeby pokazywać. Żadnym youtuberem zakupy, więc się pakuję i odezwę się na trasie.
No już na trasie rozbujany, ale fatalnie ten telefon, kurczę, w ciemności w ogóle nic nie nagrywa. To raczej chyba będzie się trzeba powstrzymać od nagrywania wieczornych, czy tam wczesnoporannych filmów. Już jest dobrze, bo w kabinie się ciepło zrobiło. Już na prostej. Można pracować. Najgorszy to jest ten start. Ale się już teraz pomału rozbujamy. Rozbujam, znaczy się. Teraz jadę do Szczecina. Czeka mnie jeszcze tankowanie po drodze, AdBlue i olej napędowy trzeba tankować. O tak, mam niezapięte pasy jeszcze. No i świeci się tutaj defekt ABS. Ale to jest uszkodzony czujnik przez mechaników przy wymianie tarcz i klocków. No, nie wiem, z 2 lata chyba już tak jeżdżę. A cały czas te klocki, tarcze są ok. Przy wymianie pewnie kolejnych tarcz i klocków będzie trzeba ten czujnik wymienić. W każdym razie, no nie wiem, na tyle mi się udaje jeździć spokojnie, ostrożnie, że to się nie chce wierzyć, ale cały czas tam. Tarcze są w ogóle prawie nienaruszone, klocki jeżdżę ze spokojem do jazdy z tyłu, mimo że to już tyle czasu po wymianie. Już właśnie opony, jak, nie wiem, bo przy przykładaniu opon czy przy pompowaniu, to tam to można sprawdzić, zobaczyć, jak to tam wygląda i cały czas jest dobrze. Dobra, no odezwę się, następne wejście, coś tam może opowiem, jak się zrobi jasno.
W ogóle to jeszcze chciałem powiedzieć, że żałuję strasznie, że nie miałem weny do nagrywania latem, bo bym miał fajną treść do pokazania, do powiedzenia, bo miałem przyjemność testować najpierw wiosną nowego DAF-a w najwyższej kabinie Mega, super, super, super auto, a później udało mi się dostać na testy Renault Serii T w tej najwyższej kabinie, High Sleeper, też kurczę, super. Bardzo byłem zachwycony jednym i drugim samochodem i powiem szczerze, że jeżeli przyjdzie do zakupu nowego auta, w co wątpię, szczerze powiedziawszy, ale kolejnego, młodszego o wiele, no to dla mnie to osobiście jest ciężka zagrycha, czy wziąć DAF-a, czy Renault. Ale muszę powiedzieć, że dużą rolę dla mnie odgrywa zachowanie sprzedawców, handlowców, serwis, obsługa i tak dalej. I muszę powiedzieć, że i w przypadku DAF-a, i w przypadku Renault, no to jest naprawdę super. Serdecznie polecam. Myślę, że chociażby z tego powodu, jak właśnie mnie jako takiego małego mikroprzewoźnika potraktowali i udostępnili samochód na testy i potem bardzo poważnie traktowali i tak dalej, i tak dalej. No, chociażby z tego powodu bardzo chętnie, właśnie chociażby z tego powodu, mając możliwości, czy jeżeli, jak będę miał możliwości, skieruję się do jednego i do drugiego, być może salonu i jedno i drugie auto dla mnie naprawdę, naprawdę super. No i Iveco, mimo że kupiliśmy Iveco, no na ten czas chciałem na testy Megę, nie było. Teraz będzie ten nowy S-Way, może się uda go dostać jakiś tam czas, jak wszyscy wielcy, potężni, możni transportu przetestują. To może dla takich maluczkich mróweczek coś zostanie, no to wtedy chętnie, bo teraz jak był DAF, no to właściwie robota była tylko pod Megi, no to nie pasowało. Teraz mamy naczepę normalnie pół Megę na dużych kołach, więc normalnie można standardem pracować, więc to nie ma dla mnie znaczenia, czy Mega, czy standard. Mogę brać na testy. Wtedy na pewno, no, bardzo chętnie takie auto wezmę. Do Mercedesa dzwoniłem, Mercedes tam niby się zapisałem, ale szczerze wątpię, żebym dostał jako taki mikroprzewoźnik tego Mercedesa na testy. Zwłaszcza no, mi się osobiście bardzo nie podoba się to rozwiązanie z tymi bez lusterek. Rozumiem, że jest to wygodne, ale no dla mnie ciężarówka wygląda jak niepełnosprawna, autentycznie. No ja nie, no nie wiem, no cholernie mi się nie podoba samochód bez tych lusterek. Komicznie to wygląda dla mnie i na pewno, jeżeli bym miał możliwość, nawet jakbym miał możliwości takie auto kupić, to na pewno nie. Do tego jeszcze ten tablet na desce rozdzielczej zamiast zegarów, no nie, naprawdę no.
Dla mnie motoryzacja idzie w złą stronę, jeśli chodzi o wygląd samochodów i to przeelektryzowanie. Zresztą to jest też w sumie pogadanka na dłuższy temat, bo znaczy nie wiem, na inny odcinek, czy po prostu dłuższa pogadanka. Ciężarówki stare, bez tych wszystkich kabli, bez tych wszystkich, tej całej elektroniki, AdBlue i jak nie wiem, to już w ogóle kamer w lusterkach potrafi stać 15 lat i zapali. Są takie filmiki na YouTubie, gdzie są odpalane ciężarówki, jakiś Peterbilt czy Kenworth po 15 latach stania, opony zapadnięte, wręcz wrośnięty w ziemi, ale zapali i jedzie. To są niezniszczalne maszyny, a te wszystkie auta, które teraz oferujemy, o których zakupie rozmawiamy, to one, podejrzewam, że po leasingu już nie będą się do niczego nadawały, to jest straszne po prostu. Gdzie tu jest ta ekologia? O jakiej ekologii my rozmawiamy, skoro tyle wozów jest już teraz przez te śmieszne normy ekologiczne, wszystkie Euro trójki, Euro czwórki, co auta, które normalnie, sprawnie mogłyby pracować, zarabiać, to one są gdzieś, nie wiem, utylizowane, stoją na placach, nikt nie chce kupować, do Afryki sprzedawane, no bo żeby się opłacało jeździć i opłacać myto, wiatora trzeba jeździć Euro 5, Euro 6, tam, czy Euro 5 EV. To jest wszystko chore. Gdzie to jest ekologia? Naprawdę to jest generalnie to jest dłuższy temat. Ale między innymi też po to właśnie nagrywam te filmiki, żeby się wygadać. Ile można męczyć rodzinę i znajomych transportowymi tematami.
No i już jest jasno. Jestem na SC w kierunku Szczecina lecę, na wysokości Gorzowa. Potankowane. Druga kawa. Dzisiaj, co prawda, słabiutka, bo nie powinienem dużo kawy pić, ale ze stacji dostałem zatankowanie, no to żal było nie wziąć, więc sobie powolutku popijam. Jeszcze 100 km do pierwszej zrzutki. Mam nadzieję, że nie będzie dużych korków, że raz, dwa to pójdzie. Niestety, no pierwsza zrzutka to jest Selgros, czyli no może być różnie, trochę się obawiam, jak to czasowo wyjdzie. No grunt, żeby rozładować ten drugi punkt, to na pewno się uda, ale żeby załadować coś dzisiaj i jeszcze ujechać, kolejny ładunek podjąć i ujechać jakieś kilometry, żeby ten dzień nie był stracony, żeby nie tylko to, co miałem poładowane już od piątku, no bo to będzie wtedy stanowczo za mało. Że dobra, będę się jeszcze odzywał. Na razie delektuję się jazdą spokojną po SC. No, miałem już teraz nic nie nagrywać, dopiero się włączyć po rozładunku. Ewentualnie gdzieś tam już jak będę leciał na załadunek, no ale przed chwilą miałem przygodę, co prawda nie nagrywałem, bo się oczywiście bałem, ale ściągnęły mnie, inspekcja mnie ściągnęła na SC, tutaj na S3, taka jakaś zmasowana kontrola, 3 radiowozy, samochodów mieli pełno. Facet biegał między samochodami, znaczy facet, no ci inspektorzy biegali między samochodami, zbierali dokumenty, patrzyli tam pod samochód, na opony. Jeden do mnie podbiegł, I kazał mi przygotować dowód rejestracyjny ciągnika naczepy. Jeśli jest, co ciekawe, czyli ten tak powiedział, czyli te nowe przepisy obowiązują. No i wydruk z dzisiaj i prawo jazdy. No i taki dokument. Aha, no i trzeźwość dokumenty. No i po chwili mi to wszystko, czy po chwili tam, no nie wiem, po paru minutach posprawdzał w radiowozie. Oddał mi to. Oprócz wydruku. No dzisiaj mój wydruk dzisiejszej doby to za bogaty nie jest, no bo jadę dopiero 3:15, ruszyłem tam o tej 6 czy przed 6. Bo wpis manualny zrobiłem prawidłowo po pauzie weekendowej, także tutaj akurat ja o nic bać się nie muszę. No ale jakby nie było, no zawsze to jest jakiś stres, zwłaszcza że ostatnią kontrolę miałem jakieś półtora roku temu w Byczynie na drodze 11, tam w kierunku Śląska od nas z Poznania. No i tam wtedy wracałem ze Śląska do Poznania, wtedy to była kontrola taka, kurczę, poważniejsza, bo tam był na tym punkt kontrolny, mnie ściągnęli na tą wagę i tam dokładnie byłem trzepany. Także no kurczę, wtedy pamiętam stresu miałem. Dostałem tam jakiś mandat za dwa czy trzy błędnie zrobione wpisy manualne. To dostałem tam wtedy mandat. No ale dzisiaj na szczęście na czysto się udało. Zobaczymy jak dalej. Co to się będzie dzisiaj dalej działo. Także ja już na drugim punkcie. Selgros mnie bardzo pozytywnie zaskoczył. Szybki rozładunek, elegancko poszło. Od razu pod rampę, tam 16 palet rozładowane. Przyjechałem na drugi punkt, to już jest trochę gorzej. Tu mam tylko 13 palet do zdjęcia. Oczywiście tą solówką się mówiąc delikatnie wpierdzielił. On jest za mną tak naprawdę, tylko sobie tutaj się ustawił, bo nie wiem po co. Dwa auta są przede mną. No i zobaczymy. Załadunek już mam. Mam nadzieję, że się wyrobię. Po rozładunku lecę ładować i zobaczymy, co z tego będzie. A obecnie w tej sytuacji jedyne, co mogę zrobić, to śniadanie. Więc zabieram się za robienie śniadania. No i teraz mamy typową akcję z rozładunku. Czyli tak, rozładunek się oczywiście przedłuża. Ponad godzinę już tu stoję. Dwa samochody były przede mną, jak przyjechałem. Jak drugi z tych samochodów odjechał, no to już byłem przekonany. Już witałem się z gąską, że za chwilę będę podjeżdżał. No ale nie. Nagle ni stąd, ni zowąd z magazynu wyjechała premiumka, która oczywiście się podstawiła pod tą rampę. No i stoję.
Grania na żywo.
Można się zapytać, co z moją dostawą. Pani w cudzysłowie bardzo mile mi odpowiedziała, że mam czekać, że ona nie wie ile jeszcze, że za chwilę
Że za chwilę przyjedzie Raben z awizacją i on będzie rozładowany przede mną i ona nie wie kiedy. Czy 5 minut, czy 3 godziny, ona nie wie. Ja mówię, no jak może pani nie wiedzieć, to a wie pani, na którą do pracy pani przychodzi, wie pani, ile ta praca pani zajmie, bo mówię, no ten samochód, którym ja przyjechałem, nie jest dedykowany tylko wyłącznie na tą dostawę i ja nie mam całego dnia, żeby to czekać, aż mi zdejmiecie 13 palet. No oczywiście nic się konkretnego nie dowiedziałem. Pani wielce obrażona, no bo jak ja przecież głupim kierowcą jestem i co ja tu mogę, mam stać i czekać i nie robić awantur, bo każde zapytanie się takich łaskawych pań to jest awantura przecież. No i tak to się skończyło, że wróciłem do samochodu i czekałem. No i teraz tak, no i oczywiście co, znaczy czekałem. Nie zdążyłem jeszcze czekać, tylko obdzwoniłem wszystkich, co jest możliwe, że no niestety spóźnię się, że załadunek będzie trzeba przełożyć, że to, że tamto. Po czym pogodziłem się z losem, poprzekładałem, położyłem się na wyrko, zacząłem odlatywać. No i telefon wielce obrażonej pani, że proszę podjechać pod rampę. No mi to oczywiście pasuje, ale to jest taka typowa akcja właśnie, jakby nie można było normalnie powiedzieć, wie pan co, no ten jeszcze odjedzie, 10 minut i pan podjeżdża, no to lepiej po prostu taką sytuację jakąś nieprzyjemną spowodować i pokazać swoją wyższość. No to jest standard właśnie w transporcie. Witamy w transporcie. No i udało się rozładować, załadować i już jadę w drugą stronę eską. Mam kruciaka. Do Gorzowa jadę jakieś tam 100 km. Ogólnie pasuje robota, bo już to robiłem wcześniej. Fajny kurs. Strasznie nie łapie ostrości, nie wiem, o co tu chodzi. No, także teraz sobie zajadę ze spokojem na miejsce rozładunku i rano się będę zrzucał, tam pauza pod firmą. No i też jutro po rozładunku, czy tam w trakcie rozładunku, bo to trochę pewnie potrwa, będziemy ustalać dalszy plan. Tak, żeby jakoś nawiązać do tych wcześniejszych historii. Wczoraj jak sobie postanowiłem, że spróbuję nagrywać dzisiaj, to no włączyłem sobie ostatni film, ten, który tam <laughs> opublikowałem i o czym tam wtedy gadałem. No i gadałem o, z tego co przynajmniej udało mi się ustalić, gadałem o pierwszej awarii hamulców w tym moim DAF-ie i o zmianie pracy, która no, była podyktowana tym, że na tej nocnej linii kurierskiej było za mało tych zleceń, dodatkowej nocnej linii kurierskiej. No i zacząłem pracę na tych przesyłkach paletowych w trybie dziennym. No to taka praca w sumie wokół komina, ale jakieś tam wyjazdy do 200 km się zdarzały. No a przez to, że ja miałem takiego dziwoląga 22-paletowego z 9 ton ładowności, mi się też trafiały kursy jakieś tam też właśnie niby linie nocne, jakieś ala wahadła, dodatki, coś w tym stylu, na tej samej zasadzie jak w tej firmie kurierskiej, tylko że <clears throat> Tutaj to było rzadziej. No i w sumie nie pasowała za bardzo mi ta robota, bo mimo że to była dalsza trasa, no to była nocna jazda i potem jakieś takie dziwne odbijanie, bo ja jeździłem pod jednym oddziałem, powiedzmy jechałem z linią na oddział na Śląsk, tam potem niby nie mieli mnie czym odbić i jakąś tam robiłem im lokalną robotę, potem mnie tam czymś chcieli z powrotem odbić, to znowu nie, musiałem być wypauzowany, żeby w nocy jechać i takie to wszystko było pokręcone i tak summa summarum jakiś tam, nie wiem, wyjazd na Śląsk do tej robocie to był 3 dni, no to się nie opłacało. Znacznie lepiej było robić pracę na miejscu, na Poznaniu, na mieście. No ale też nie tylko ja do takich wniosków doszedłem i o tą pracę tam się po prostu wszyscy bili. I taka to była sytuacja, ale pamiętam doskonale swój pierwszy kurs w tej firmie, bo dostałem zlecenie, że ładowałem się tam pod Poznaniem do Opalenicy. No to jest między Poznaniem a Nowym Tomyślem i wiozłem meble. No i to był dla mnie pierwszy raz, kiedy została w pełni ładowność samochodu wykorzystana, bo wcześniej no, nie miałem takiego doświadczenia, raczej tylko ładowałem te przesyłki kurierskie, to było lekko. Przepraszam, telefon, rozłączam się. No i się trochę wybiłem, teraz wracam z tematem. Także no, mówiłem o tym, że była pierwszy raz ładowność maksymalnie wykorzystana w tym moim samochodzie, bo mi tam załadowali właśnie 9 ton i 22 palety. I teraz ten samochód wyglądał naprawdę, z boku wyglądał trochę komicznie, miał taką małą kabinkę, tą zabudowę miał ogromną, bardzo długi, był długi zwis z tyłu. No się prosiło po prostu o trzecią oś, albo jakąś wleczoną, której oczywiście nie było. Nie było też poduszek, ładowałem się z rampy, to jak załadowali te 9 ton, no to ten tył tak wisiał, że często był problem, żeby wózkiem wyjechał, czy tam, wiadomo, że dużym wózkiem nie wjeżdża, bo to była znowu telefon, najmocniej przepraszam. Kurde, telefonów tyle, że już prawie do celu dojechałem. No ale tak to jest. No i nie wiem teraz, o czym ja to mówiłem. O tym Dafie, aha, no, że wózek. No wózek widłowy na bank duży nie był w stanie tam wjechać, tylko taka płetwa, tak to tam, nie wiem, no taki elektryczny wózek. I ten elektryczny wózek czasami miał problem, tak się nisko siadał, że miał problem, żeby wyjechać. No i też ja jechałem wtedy z tym samochodem załadowanym z duszą na ramieniu, jak to pierwszy raz zobaczyłem, mówię, no nie, no to nie ma szans, nie zajadę. Cały leżał no, praktycznie na ziemi, resory powyginane w drugą stronę, no ale teoretycznie ładowność była zgodna z dokumentami. W rzeczywistości pewnie trochę był cięższy, nie wiem, tam jakieś 16 ton chyba ważył, z tego co pamiętam, jak miał 9 ton to załadowane, to ważył 16 ton, a miał 15 ton DMC. Także no trochę nerwów z tym było. No ale zajechałem na pierwszy kurs na rozładunek, drugi i tak w sumie chyba 3 lata pracowałem, wszystko było ok.
Poza różnymi oczywiście awariami. Jedną z takich awarii było też, tak sobie od razu o tym myślę, to naprawdę dziwię się, nie wiem jak to, chyba moja wtedy niewiedza i po prostu jakaś głupota chyba sprawiła, że sobie z tym poradziłem wtedy, bo dojeżdżałem już do bazy, miejsca rozładunku, bo to taki magazyn hub przeładunkowy był i tam dojeżdżałem i usłyszałem takie walenie w kole z przodu gdzieś. No a to była też SK, droga szybkiego ruchu, a już ostatnie ślimaki mi zostały, no to mówię, no to powoli jadę. No i dojeżdżam, jestem już załamany, kurczę, łzy w oczach, co tam wali w tym kole, co się znowu stało. Cofam pod rampę, no i nagle jakoś tak coś, kurczę, ni w prawo, ni w lewo nie mogę skręcić, czuję taki opór. Wychodzę z samochodu, patrzę, a ja mam jedno koło w prawo skręcone, drugie koło przednie w lewo skręcone. Okazało się, że wypadła końcówka drążka kierowniczego na środku placu w czasie manewrowania pod rampę. Także no kurde, no sytuacja co najmniej nieciekawa. Wiele się nie zastanawiając, szybko poleciałem po lewarek, podniosłem przód na lewarku, wbiłem normalnie młotkiem tą końcówkę drążka, ustawiłem koła tak, żeby podjechać od rampy, rozładowałem. Jak był lżejszy, no to już mniejsze też były naprężenia na tym drążku. No i nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem, ale jakoś do mechanika teraz właśnie, zanim to chciałem to opowiedzieć, to sobie próbowałem przypomnieć, u jakiego mechanika to było robione. I chyba wiem, to u jakiego mechanika, który po tej przygodzie z mechanikiem, który mnie oszukał, który robił te hamulce, zapytałem się wulkanizatora, znajomego ojca, który tam od lat wprowadził wulkanizację i tam też do niego wtedy jeździliśmy. Jeździłem, bo wtedy jeszcze sam pracowałem. A wcześniej tata mając swoją firmę transportową, to z nim współpracował tam, kurczę, naście lat temu. No to on mi polecił swojego znowu kolegę mechanika. No i od tego czasu też wiem, i on tam potem te nasze samochody naprawiał, że no nic innego jak tylko znajomości, polecenia i tak dalej, bo z ogłoszenia to tylko się można sobie narobić problemów, tak jak ja narobiłem za pierwszym razem. No nic, teraz sobie spróbuję, postaram się przypomnieć jeszcze jakąś awarię czy przygodę z tym dafem, bo potem są już w kolejce historie z pierwszym ciągnikiem, z ETH-em, Magnumą, moją pierwszą. Tymczasem mam 6 km do parkingu, do rozładunku, więc tam na podsumowanie się jeszcze włączę, jak już będę na celu, będę u celu na pauzie.
No i tak na zakończenie, podsumowanie z pauzy się odzywam. Koniec pracy na dzisiaj, niecałe 12 godzin, czyli bardzo mało. Przyglądam teraz to, co dzisiaj tutaj nagadałem. To jest moje, kurde, wypociny i stwierdzam, że nie wiem, czy to wrzucę, bo jest fatalna jakość. Moja komura to teraz to taka komputer, co wrzuciłem, co prawda pewnie dlatego, że przez Messengera, bo przerzucałem sobie przez Messengera, bo nie mam pamięci na telefonie. Jakieś kombinacje uskuteczniałem. <clears throat> W każdym razie no jakości nie ma praktycznie żadnej. I to tak jakbym nagrywał w liceum Sony Ericssonem, to jest taka mniej więcej jakość.
No nie wiem, no jakby nagrywanie jest fajne, tylko że będę musiał naprawdę dobry sprzęt zakupić, bo w tej sytuacji to raczej to nie będzie. Na telefonie fajnie to wygląda, ale na komputerze czy potem na YouTubie, no to będzie masakra. Ale dobra, zobaczymy, może wrzucę na próbę, no i na Patronite potem na jakiś sprzęt uzbieram. No, tak zrobię. Dobra, no zobaczymy, może do jutra w takim razie będę się odzywał. Na razie.